Oh yeah! Oh yeah! To jest film informacyjny, ziom! Hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Solak i witam was bardzo serdecznie w tym szybkim audiologu. Postaram się go zrobić szybko. No więc tak, kilka informacji szybkie na temat kanału, ponieważ no ostatnio nie było filmów. Nie, w sensie nie. Były filmy, ale Yy, co ogólnie chciałem powiedzieć? Aha, bo dzisiaj nie było filmu. Aha, no dobra, dobra, już wiem. Sorry za to. Ehm, więc tak, szybkie informacje. Co chciałem powiedzieć? Ogólnie, generalnie chciałem podsumować pierwsze dwa tygodnie udziału konkursu, czyli najaktywniejszy widz. I przedstawię to teraz szybko. Albo nie, to zaraz jeszcze, chwilka. To będzie i tak szybkie, także sobie posłuchajcie. Yy, co chciałem powiedzieć? Udało mi się w końcu odpalić Herkulesa na PlayStation jeden, a raczej na emulatorze. Także będą wszystkie, będą wszystkie odcinki, jeżeli chodzi o Herkules, a będą wszystkie tam te cutscenki, będzie i muzyczka w tle, czego na wersji pecetowej nie uświadczymy i takie tam pierdołki. Także będzie seria Her- Herkules, to na pewno. Jeszcze chciałem wam bardzo podziękować za, za to, jak się udzielacie w mojej serii N Q. To jest naprawdę, nie no, to jest mega. Jestem, no kurwa, jestem z was dumny i to niesamowicie, no naprawdę, coś, coś wspaniałego. Widać, że są pytania, są łapki w górę i no naprawdę, mi się chce nagrywać dalej, coraz częściej po prostu. Yy, aha, jeśli chodzi o aktywność kanału, to jak zauważyliście, filmy teraz są co praktycznie codziennie, a jak nie, to z jednodniowym opóźnieniem. I tak będzie teraz. Tak zachowam tą aktywność co jeden, dwa dni, tak się spodziewajcie filmów, także gdyby tak było, że po prostu jakiegoś filmu wam nie wyświetliło i tak wchodźcie na kanał, to jest banalnie proste, po prostu wchodźcie sobie na y, główną stronę i jak tam macie subskrypcję po lewej, to zjeżdżacie sobie na, powiedzmy, mój kanał NiceShotTV, wchodzicie, klikacie i już widzicie najnowszą aktywność i tak dalej i tak dalej. Także to jest kwestia kilku sekund. Jeżeli by się nie pojawił jakiś filmik, to no warto zajrzeć. Bo mam takie właśnie, odnoszę takie wrażenie, że drugi odcinek Zagrajmy w Battlefield trzy nie ogląda dużo ludzi, a to dlatego, że... O, sorry, włączyłem teraz. Mnie trochę zagłuszyło, ale mam takie wrażenie, że wielu osób no nie zobaczyło tego filmu, bo to też widać po wyświetleniach i po ocenach. Nie wiem, no... Wiesz, ja tylko tak przypominam, no nie, że jest drugi odcinek Zagrajmy w Battlefield trzy.
Mm, ponieważ mi tak samo nie wyświetlało, ale YouTube już to naprawił, moje subskrypcje już wszystkie filmy się wyświetlają, także to był taki jeden dziwny, taki mega błąd, bo nie pokazywało mi w ogóle żadnych filmów, y, nowych, y, moich subskrybentów. Także, no, tak mówię, no. Je, co jeden, dwa dni po prostu wchodźcie sobie na kanał i będziecie widać, będziecie sobie wbijać i będziecie widzieć, co jest nowego na kanale, ponieważ staram się teraz trzymać taki, taką aktywność. Yy, dobra, no i teraz przechodząc do konkursu. No tak, Herkules będzie, to już, nie wiem, może nawet jutro. Yy, jutro dwudziesty szósty albo dwudziesty siódmy już na pewno. Także, kurde, Tuśka, chodź tu. Ym, kilka odcinków już mam nagranych, y, z Battlefielda trzy kampanii, multi. Właśnie wczoraj miałem nagrywać, ale wolę jeszcze jak, jak sobie będę grał tam z kolegami na, w trybie... Mm, ojej, nie dominacja, bo wtedy wczoraj graliśmy w dominację, ale chodzi mi o deathmatch. Zwykły deathmatch, ponieważ jeszcze tak nie ogarniam za bardzo. No, ja mam dopiero kilka, nie, kilka, w sumie kilkanaście już godzin e, zagranych w B F A, także nie bójcie się, multi będzie. E, niedługo beta testy do Battlefielda cztery, także też będą. Miałem zrobić, e, ten, ten zasrany zwiastun, no ale wiecie, tak się nie chce, bo wiecie, to jest... Bo to nie chodzi o to, że nie jest, nie jest to po prostu takie łatwe, no, bo ja chciałbym już zrobić, z-, ro-, robiąc nowy zwiastun, chciałbym, y, nowe logo zrobić, ale to jest tragicznie, no znaczy katorga to jest, no po prostu, jeśli chodzi, bo ja nie jestem jakimś specem i to strasznie dużo zajmuje czasu, jakbym miał robić nowe logo i dlatego to tak zwleka z tym, zwlekam z tym po prostu. No i też troszkę się nie chce, nie powiem, będę, no będę szczery. Dobrze, to to wszystko. Teraz przechodzimy do wyników konkursu. Kurde, już pięć minut, no. Dobra, teraz przechodzimy, jak po dwóch, y, tygodniach się prezentuje nasza lista najaktywniejszych widzów. Na pierwszym miejscu jest Zbysław, z tym, że Zbysław, no w tej chwili oczywiście wszystko może się, może się zmienić, to zależy od was. Zbysław, y, jakby wyrzekł się tego konkursu, bo powiedział, że ma już te gry, także do niego będzie należała decyzja, kto dostanie Crysisa, jeżeli będzie na pierwszym miejscu. Tak jak mówię, no, y, do pierwszego listopada trwa konkurs, także jeszcze spokojnie, macie trochę czasu, żeby nadrobić straty. Oczywiście, aha, no i tu moja mm, taka sugestia, żebyście, y, po prostu udzielali się w nowych filmach, bo w tamtych starych nie liczę po prostu, y, aktywności. No, to taka ważna uwaga. X Pozytyw, drugie miejsce. Em, już chwila, chwila, chwila. Bartek Kozakiewicz ma... A nie, przepraszam, Bartek Kozakiewicz jest na pierwszym miejscu. Na drugim jest Zbysław, a na trzecim X Pozytyw.
Jeszcze mogę ym, po-, przeczytać, jak się prezentuje lista, ale tych najbliższych, czyli blisko trzeciego miejsca. To więc tak, nie, nie przeczytam po kolei. Tak, tak, tak zdecydowałem, że po prostu nie będę czytał po kolei. To jest... Kto ma po prostu jakieś punkty. Assassin's Creed, Skrosik, Kakapusta, um, mister Line Game, Tysiek K jeden, yy, Leczmech i Rafia zero siedem dwa. Tak. To są jeszcze, które... Nie powiem, jak dokładnie ich stoi punktacja, ale, ale no są blisko, są blisko tych podium, tych miejsc na podium. Dobra, to tyle. To takie szybko info chciałem zrobić. Jeszcze dzisiaj to wsadzę na YouTube'a. Także spodziewajcie się jutro lub pojutrze Herkuleska i ja już się nie mogę doczekać. Dobra, to tyle. Dzięki za wysłuchanie i na razie. Cześć.